Dzień dobry, witam. Witam, witam i o zdrowie prostaty pytam. Movember. Movember dwa tysiące dwudziesty drugi to jest taka kampania Zapuść wąsy, która na całym świecie ma zwiększyć naszą wiedzę, czy zwiększyć nasze, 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 nasz stan zrozumienia, że istnieje coś takiego jak problem z prostatą. Dlatego pomyślałem, że dzisiaj warto będzie ten temat poruszyć, zwłaszcza że chcę Ci pokazać, w jaki sposób z jednej strony wprowadza nas się w błąd, a z drugiej strony jak my możemy sobie pomóc od razu, nie zwracając uwagi w ogóle na to, w jaki sposób zwiększa się tą informację na świecie na temat raka prostaty i nie tylko. Także dzisiaj rak prostaty. Cztery lata temu zrobiłem serię trzech filmów, na których dokładnie omawiam każdą, każde podejście do raka prostaty. Myślałem, że te filmy po prostu będą wyświetlane w setkach tysięcy, natomiast nasz kanał obserwują głównie kobiety. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. osiemdziesiąt pięć procent widzów naszego kanału to są kobiety i być może dlatego ten temat prostaty, raka prostaty i problemów z prostatą nie przebił się tak mocno. Ja trochę liczę na to, że wy dziewczyny, skoro oglądacie nas w takiej dużej ilości, że to wy przekażecie informacje dla swoich partnerów, jeśli będzie taka miała miejsce sytuacja, że będzie jakiś problem, po to, żeby mężczyźni po pierwsze się nie bali, po drugie, żeby, żeby im pomóc, a po trzecie, tak naprawdę to bycie z, ze zdrowym partnerem daje dużo więcej satysfakcji niż, niż dbanie o niego jak pielęgniarka i, i, i podtrzymywanie go przy życiu. Zbyt wielu mężczyzn umiera niestety z powodów leczenia raka prostaty i chorób związanych z prostatą. Dlatego bardzo ważne jest to wideo, abyś obejrzał je do końca, abyś obejrzała je do końca i żebyś rozszerzała wiedzę na ten temat jak najszerzej się tylko da. Na początek zaczniemy od tego, że mamy jakby dwa problemy, o których warto by było dzisiaj tutaj porozmawiać. Pierwszy to jest B P H z angielskiego, to jest łagodny rozrost stercza. A drugie to jest zapalenie gruczołu krokowego, czyli prostatatis. Prostatatis, nie znalazłem polskiej nazwy na to. Jest to stan zapalny, który, i zaczniemy od tego, który występuje nawet u trzydziestolatków, trzydziesto-czterdziestolatków. Problem o tyle poważny, że od razu popełnia się wielki błąd w momencie, kiedy się zaczyna to leczyć. Są nawet osoby w wieku dwudziestu paru lat, które już zgłaszają się z takim problemem. Jest to, uwaga, niebakteryjne zapalenie gruczołu prostaty, czyli niebakteryjne. A co się robi? Przede wszystkim leczy się to antybiotykami. I to jest tak naprawdę olbrzymi błąd, który popełnia medycyna, zdając sobie z tego sprawę, bo ten problem opisany już był tak naprawdę bardzo dawno. On już od co najmniej stu pięćdziesięciu do dwustu lat jest opisywany w dziennikach medycznych i od początku w zasadzie było wiadomo, że to jest niezwiązane z rozwojem bakterii w tych okolicach, że to nabrzmienie, że ten problem, który, który nie pozwala nam się wypróżnić w łagodny sposób, niestety nie jest związany z bakteriami i leczenie tego antybiotykiem jest wręcz przestępstwem według mnie. Owszem, jeden do dwóch procent osób, które się zgłoszą z takim problemem, mogą mieć jakiś problem z rozwojem bakterii w tych okolicach, ale to trzeba stwierdzić, trzeba przeprowadzić badania bardzo szczegółowe, a nie od razu każdemu przypisywać antybiotyki. To jest jeden z wielkich, jeden z wielkich problemów, który tutaj dotyczy nas, mężczyzn. Jak to się objawia? Przede wszystkim ból podczas oddawania moczu, tak? Pojawia się ból, pieczenie, słaby jest ten przepływ, czyli nie można się jakby wypróżnić do końca. Za każdym razem jak naciśniesz mocniej, chcesz przepchnąć ten mocz, to zaczyna coś tam ściskać. Wyobraź sobie, że mamy wielkości fasolki tą naszą prostatę i tamtędy musi to przepłynąć i ten mocz niestety nie wypływa na zewnątrz, co również spowoduje tak zwany częstomocz, o którym mówiłem wcześniej, lub częstomocz będzie temu towarzyszył, bo nie damy rady się wypróżnić do końca i zostaje ten mocz, nam już się wydaje, że się wypróżniliśmy, albo po prostu przerywamy i chcemy, żeby się pozbyć tego bólu. Niestety ten ból dalej nam towarzyszy, dlatego częstomocz, słaby przepływ i tak dalej. To są takie podstawowe, typowe objawy. I tutaj wielu mężczyzn, większość mężczyzn będzie miało ten problem. I ten problem, kiedy zgłosimy się do lekarza, natychmiast powoduje takie, taką ilość zdarzeń, które są totalnie błędne. Pierwsze to, tak jak powiedziałem, to jest podawanie antybiotyków i często to jest tak, że poda się jeden antybiotyk, on nie działa, poda się drugi, nie działa i tak dalej. Czasami to są tygodnie, a nawet miesiące przyjmowania antybiotyków, które niszczą po prostu nasz cały układ w ogóle pokarmowy i całe nasze ciało. Na temat antybiotyków mamy oddzielny film, może go wkleję pod spod, pod spodem. Następny problem, który tutaj się pojawia, to pojawia się skierowanie na badanie P S A, czyli stwierdzenie, czy ten, czy ten przerost prostaty nie jest spowodowany na przykład rozwojem jakiegoś nowotworu, czy z rozwojem nowotworu. Tutaj nigdy nie ma nowotworów, tutaj nie powstają nowotwory, ale ta kaskada zdarzeń niestety może prowadzić do tego, że piszecie później do nas. Nawet wczoraj napisał do mnie przyjaciel z Londynu, że pięćdziesięciosześcioletni mężczyzna będzie miał, e, miał robione badanie, siódmego grudnia ma mieć dostać wynik, co on może już dzisiaj zrobić, żeby, żeby nie mieć problemów z rakiem prostaty. Czyli rak prostaty, sugeruje lekarz i tak dalej, to nie jest żaden rak. Zastanowimy się nad tym dzisiaj, dlaczego to powstaje i co z tym zrobić. Drugi problem to jest łagodny rozrost, rozrost stercza. I tutaj mamy problem na samym początku. Ten łagodny rozrost stercza niestety nie zawsze ma objawy. Czyli możemy mieć e, zmiany w prostacie i w okolicach prostaty i, i ta, może być ten, te, te zmiany mogą tam nastąpić, ale niekoniecznie zawsze możemy mieć objawy. I tutaj to jest bezobjawowe lub objawowe. To tak jak z tym C dziewiętnaście, tak? Były objawowe, bezobjawowe. Także tutaj mamy problem, ale od razu jest sugestia, która praktycznie zawsze towarzyszy y, określeniu tej choroby, tego stanu chorobowego, to jest najwięcej y, osób z cukrzycą typu drugiego zgłasza się po prostu z tym problemem. Czyli tu wiemy, że często nie ma objawów, ale bardzo często towarzyszy ten problem osobom z cukrzycą typu drugiego lub jakimiś stanami przedcukrzycowymi. I tutaj lekarze sugerują, czy naukowcy sugerują, że tutaj brak ćwiczeń również może doprowadzić do tej, do tych zmian. Ale to, co jest najważniejsze, to co na przykład yy, powoduje, że my mężczyźni częściej tracimy włosy, to jest D H T. I widzisz, ja już robiłem film w zeszłym tygodniu na temat tego, że moje włosy prawdopodobnie wyszły mi dlatego, że miałem niedoczynność tarczycy w bardzo młodym wieku, mniej więcej około dwudziestego czwartego do dwudziestego ósmego roku życia. A drugim problemem były stany przedcukrzycowe, a trzecim problem D H T. D H T to jest taki hormon testosteron, który został już zamieniony na bardziej niszczący w naszym ciele. Myślę, że to w ten sposób będzie najlepiej określić. D H T to jest taki hormon, który powstał z testosteronu. Bardzo często przy właśnie problemach z cukrzycą on się pojawia, jest jego dużo więcej i on powoduje na przykład wypadanie włosów i rozrost prostaty, przerost prostaty. Czyli tutaj mamy do czynienia z cukrzycą, mamy do czynienia z D H T, brak ćwiczeń, no i często niestety jest bezobjawowe. I teraz uwaga, od razu na tej pierwszej stronie, bo tych stron mam troszeczkę dzisiaj więcej. Uwaga, P S A jest zbyt wiele błędnych, pozytywnych wyników. To takie w przypadku testów, które żeśmy robili sobie przez dwa lata. Twórca testu P C R stwierdził, że nie wolno nigdy wykorzystywać tego testu do badań na ludziach, aby stwierdzić, czy mają jakieś wirusy, dlatego że ten test, kiedy będziemy go wykonywać na ludziach, może stworzyć zbyt wiele e, fałszywych testów, e, wyników pozytywnych. Zbyt wiele pozytywnych wyników. On nie jest, ten test P C R nie został stworzony do tego, żeby stwierdzać, czy ktoś ma jakiegoś wirusa, czy nie. Natomiast establishment, naukowcy, lekarze i cały ten świat medyczny zatwierdził test P C R do badania w przypadku ostatniej zarazy. I to jest olbrzymi błąd, który zostaje wykonany i to samo jest w przypadku P S A. I teraz ten znajomy z Londynu, mojego przyjaciela, poszedł na test P S A i co będzie? Być może otrzyma błędny, pozytywny test. Ale druga sprawa, która jest ekstremalnie ważna. Możesz to znaleźć w bardzo mądrych naukowych książkach. Uwaga, na raka prostaty się nie umiera. Koniec i kropka. Na raka prostaty się nie umiera. Umieramy z rakiem prostaty lub od leczenia raka prostaty. Raz jeszcze to podkreślę, na raka prostaty się nie umiera. Umieramy na z rakiem lub od leczenia. Dużo więcej mężczyzn umrze, nawet nie wiedząc, że ma przerost prostaty, zginie w wypadku samochodowym, umrze na inne choroby, czy na, na tak zwaną starość, chociaż coraz mniej nas niestety na to umiera, Z rakiem lub od leczenia tego raka, czyli wprowadzenie chemioterapii, zniszczony organizm cukrzycą, e, podniesionym D H T, rozchwiany hormonalnie, dodatkowo może być zabity po prostu chemioterapią czy jakimiś innymi e, e, zabiegami, które są dzisiaj stosowane w przypadku leczenia raka. Także to są takie podstawowe informacje. A teraz skąd zatem problem? Ja pod spodem wkleję dwa badania, które są jakby wyznacznikiem tego, dlaczego ta prostata nam przerasta, rozrasta. Przede wszystkim hipo i hiperglikemia. Co to oznacza? Hipo to znaczy niski cukier. Hiper znaczy wysoki cukier. To są dwa stany cukrowe, stanu glukozy w naszym organizmie, w momencie, kiedy się źle odżywiamy i powstaje insulinooporność i cukrzyca. I to jest podstawa tego, dlaczego w ogóle to się rozrasta. Po pierwsze, cukier tworzy stany zapalne. To jest najbardziej zapalny składnik, który, który używamy jako pokarm, nie powinien być nigdy używany, który powoduje stany zapalne. Wzmaga również oddawa- konieczność oddawania moczu. Tak jak mówiłem w zeszłym tygodniu, częstomocz jest spowodowany tym, że spożywasz zbyt dużo cukru. Dlatego, że twój organizm gromadzi wodę, a później musisz tą wodę razem z tym cukrem wydalić. Także tutaj cukier jest podstawowym problemem. Drugi to zrozumienie hormonu insuliny. Insulina, tak jak estrogeny, jest budulcowym hormonem. I na przykład niektórzy sportowcy, tak zwani kulturyści, wiedzą dobrze o tym i na przykład zażywają insulinę dodatkowo, bo insulina buduje, czyli puchnie. Czyli ta prostata puchnie przez insulinę, tak? Czyli to jest hormon budulcowy. I to jest największe, najwięcej problemów jest właśnie tutaj. Tutaj ja nie szukałbym problemów z prostatą, tylko szukałbym problemów z uregulowaniem cukru. Drugi to jest psychiczne. I jest odrębny film na ten temat. Ja też wkleję te trzy filmy pod spodem, pod tym naszym dzisiejszym spotkaniem, gdzie psychicznie rozrasta się prostata. Jest to zagrożenie w środowisku. Jest tak zwana nowa germańska medycyna, która bardzo dokładnie to omawia. Zagrożenie w środowisku oznacza, że na przykład w pracy jest byle jak. Nagle pojawili się inni mężczyźni, którzy w pracy cię wygryzają. Ty już jesteś mężczyzną, który ma czterdzieści, pięćdziesiąt lat i już czujesz, że ten młody narybek, który przyszedł do twojego zakładu pracy, po prostu chce cię wygryźć. Oni cię podśmiechują, oni po prostu cię wygryzają z roboty. Prostata zacznie się przerasta- rozrastać. Dlaczego ta prostata zaczyna się rozrastać? Dlatego, że kiedy powstaje zagrożenie w głowie mężczyzny, to jest sygnał, żebyśmy zostali ojcami, żebyśmy stworzyli następne pokolenie. Tak samo będzie, jeśli twój syn zaczyna dorastać. Powstanie konflikt. Twój syn zaczyna dorastać No i nagle konflikt powstaje w domu. I znowu zagrożenie, przerasta prostata. A trzeci taki konflikt to jest z twoją żoną, z twoją kobietą, która przechodzi tak zwaną menopauzę. W momencie, kiedy kobieta przechodzi menopauzę, staje się bardziej męska niż żeńska. Pozbywa się e, jakby funkcji związanych z jajnikami i staje się bardziej męska. E, I wtedy następuje konflikt w domu. I ten konflikt równie może spowodować przerost prostaty. Dlatego tak wielu mężczyzn ma problem z oddawaniem moczu właśnie w tym okresie. Między czterdziestym, czterdziestym, pięćdziesiątym, pięćdziesiątym piątym rokiem życia. Wtedy najwięcej tego problemu powstaje. No i mechaniczne. Też jest mnóstwo zapisków, które mówią o tym, że niestety tą naszą prostatę pobudzamy niepotrzebnie mechanicznie. Na przykład za ciasne spodnie czy bielizna. Jeśli to naciska, zaciska, to jest bardzo blisko naszego, naszej pupy, bardzo blisko jest ta prostata, naciskasz, przyciskasz, szorujesz i tak dalej, powstaje problem. Ale uważajcie, uwaga, też rower. Twarde siodełka na rowerze, czy na przykład krzesło. Na przykład jeśli masz już ten problem z prostatą, no to niekoniecznie siadaj już na rowerze. A jak siedzisz na jakimś krześle, to połóż poduszkę pod pupę, żeby było wygodniej. A teraz, co zatem robimy? Panowie, co my zatem z tym wszystkim robimy? Przede wszystkim ciepłe kąpiele z solą Epsom. Ciepłe kąpiele, ale nie gorące. Bo widzisz, gorąca kąpiel, taka, że jak wchodzisz do wody, że nie dasz rady wytrzymać, nie jest dobra na prostatę, ale ciepła y, kąpiel z solą Epsom raz w tygodniu będzie powodować te sole, sól, e, kwaśna sól Epsom, będzie zmniejszać stany zapalne w okolicach właśnie naszej prostaty. Drugie to jest akupresura, którą za momencik Wam pokażę, to będzie ostatni element. Unikamy węglowodanów, czyli cukru i alkoholu. Redukujemy, bo skoro cukier jest sta- wstawia, tworzy stany zapalne i insulina jest hormonem, który rozrasta, tworzy rozrost w naszym ciele, unikamy po prostu tych rzeczy. Przestajemy zjadać pieczywo, makarony, pizzę, ciasta, ciasteczka, napoje wysoko słodzone, ale też alkohol. Alkohol to też cukier, tak? Wszyscy dobrze wiemy, jak powstaje alkohol. To też jest cukier. Nasze ciało nie rozróżnia za bardzo, jaki cukier jest dla niego mniej szkodliwy czy bardziej szkodliwy. Unikamy tych rzeczy po prostu. Następne, unikamy kofeiny. Kofeina również, ze względu na swoje właściwości pobudzające, może rozchwiać układ hormonalny w Twoim ciele i te D H T może również wyskoczyć w kosmos. Czyli na przykład osoby, które spożywają dużo kofeiny lub często, niestety mogą też stracić włosy. Po prostu. Jest to narkotyk, którego unikamy. Zamiast tego pijemy soki i wodę. Następna, ćwiczymy, medytujemy. Są specjalne ćwiczenia i najprostsze ćwiczenie to jest takie, że w momencie, kiedy oddajesz mocz, czyli nawet nie musisz się do tego przebierać w ubrania do ćwiczenia, ani rozkładać mapy, maty, kiedy oddajesz mocz, zanim jeszcze, uwaga, zanim jeszcze powstanie problem z prostatą, wszyscy mężczyźni, Oddajemy mocz i zatrzymujemy podczas oddawania. Ja wiem, że to jest dziwne i nie zawsze się będzie pamiętać, ale po prostu oddajesz mocz i zatrzymujesz. Znowu oddajesz i zatrzymujesz. Tak dwa razy podczas oddawania moczu. To fajnie e, e, wyćwicza mięśnie e, właśnie i ćwiczy tą naszą prostatę. A kiedy już mamy problem, to ćwiczymy, zasysamy mięśnie Kegla, wciągamy, puszczamy, wciągamy, puszczamy. To jest naprawdę wspaniałe działanie. Medytujemy też, medytujemy, czyli uspokajamy nasze ciało. Te D H T też wariuje w momencie, kiedy właśnie ta kofeina jest, kiedy jest dużo stresu w naszym ciele. Aby obniżyć te D H T, po prostu musimy się wyciszyć. Koniec i kropka. Ja wiem, że dla mężczyzn to jest trudne. Dla mnie jest trudno się wyciszyć, nie ukrywam. Non-stop się coś dzieje, od samego rana. Ja tutaj na Kostaryce muszę wstawać o piątej rano, zaczynać już swoją pracę, bo u Was jest wtedy godzina trzynasta, czyli Wy już jesteście od pięciu godzin w pracy co najmniej. I później siedzę do samej nocy, i załatwiam wszystko, co się tylko da. Ciężko się wyciszyć, ale dlatego też praktykuję medytację codziennie, dlatego też ćwiczę, dlatego są specjalne ćwiczenia na platformie Veggies Live, które nagraliśmy ostatnio. Na przykład takie ćwiczenie, podnosimy ręce do góry i zaciąg-, zaciskamy pośladki. Jest to wspaniałe ćwiczenie właśnie na prostatę. Unikamy wysoko przetworzonego jedzenia. Wysoko przetworzone jedzenie jest e, e, zapalne, prozapalne. Jeśli spożywamy dużo pro-, takiego jedzenia, niestety będzie dużo stanów zapalnych, ale też przede wszystkim stanów zapalnych w, w naszym jelicie. To, że akurat prostata nam się rozrosła, wcale nie oznacza, że to tylko dotyczy prostaty, bo to dotyczy przede wszystkim naszego układu pokarmowego. Stany zapalne powstają w układzie pokarmowym i na przykład może być problem tarczycy, albo na przykład problem po-, prostaty, dlatego że spożywamy jedzenie, które nie jest przystosowane do naszego, e, układu pokarmowego. Stany zapalne będą problemem, dlatego możemy wprowadzić zioła i rośliny, aby obniżać D H T, ale też za momencik Wam powiem jakie. A teraz akupresura, ale wiecie co? Nie, akupresurę pokażę Wam na końcu, a tutaj teraz wrócimy, przejdziemy przez te zioła i te dodatki, które możemy wprowadzić. I teraz uwaga, aby obniżyć D H T, mam nadzieję, że to jest ciekawe, kochani, co przekazuję. Jeśli tak, to puśćcie mi paluszek, serduszko, niech więcej osób zobaczy tego live'a, to wzmocni zasięgi. Korzeń pokrzywy. Korzeń pokrzywy ma wspaniałe właściwości obniżające D H T. Dlatego kiedyś na kanale pojawił się film, jeśli nie chcesz tracić włosów, po prostu zdobądź pokrzywę. Pokrzywa to jest coś niesamowitego, jeśli chodzi o nasze włosy. Ma specjalne właściwości, e, które będą, e, blokować receptory D H T. Wtedy w ten sposób ten D H T będzie się wyciszał. Drugi to jest olej z maku. Olej z maku, w zasadzie chyba nigdy o nim nie wspominaliśmy tutaj na kanale, e, jakby, e, jest o nim mowa, jeśli chodzi o naszą kosmetykę. E, I tutaj olej z maku, e, z makówki jest naprawdę wspaniałym, jeśli chodzi o obniżenie D H T.
E, ale olej, tak? Żeby było jasne. Likopen. Likopen to jest wspaniały antyoksydant, czyli taki, e, taki dodatek, taka, taka forma roślinna, która gasi stany zapalne w naszym organizmie. I tutaj morela ma jego najwięcej, pomidor to chyba wiecie, tak? Czy arbuz. Zjadamy te pokarmy, dostarczamy sobie likopenu. I tutaj zielona herbata się pojawia. Bardzo rzadko u nas się pojawia zielona herbata, ale przeprowadzone zostały wspaniałe badania na zielonej herbacie. I kiedy słyszycie, że zielona herbata jest antynowotworowa, to między innymi z tego badania właśnie pochodzi, e, pochodzą informacje, że właśnie zielona herbata zmniejsza stany zapalne w okolicach prostaty. Czyli zielona herbata, wprowadziłbym ją do picia w momencie, kiedy ta prostata jest rozrośnięta. E, olejek herbaciany. Ale tutaj olejek herbaciany raczej na skórę, czyli możemy posmarować sobie w okolicach prostaty, możemy posmarować sobie tą skórę tutaj w okolicach włosów naszych olejkiem właśnie herbacianym. To jest w ogóle najlepszy olejek herbaciany, yy, najlepszy olejek to jest właśnie olejek herbaciany, drzewa herbacianego. Warto ten olejek zastosować. Następna rzecz to jest cynk. I tutaj cynk możemy sobie dostarczyć z różnego rodzaju pestek i nasion, ale muszę tutaj bardzo ważną rzecz powiedzieć. Orzechy, pestki i nasiona mogą również powodować stany zapalne w naszym organizmie, jeśli nie będziemy je spożywać w dwóch formach tylko. Pierwsza forma to jest olej, czyli mamy olej. Wyciskamy sobie olej i wtedy wyciśnięty olej, nie mamy łupin, nie mamy łusek, w których mogą się znajdować te stany zapalne. Sam olej nie powoduje już stanów zapalnych. Albo druga forma to jest namoczenie. Kiedy namoczymy nasiona, pestki i tak dalej przez kilka godzin, to dopiero możemy je jeść. Potrzebujemy się pozbyć tak zwanych inhibitorów wzrostu i wtedy będziemy mieli dostęp do tego cynku, który również wspaniale tutaj działa. Sok siedmioskładnikowy to jest po prostu rewelacja. Sok siedmioskładnikowy od zaraz. Ja pod spodem wkleję link tutaj do tego soku. Ja zrobiłem kiedyś film, na szczęście ma najwięcej wyświetleń, jeśli chodzi o soki. To jest sok na Twoją prostatę, to jest sok na Twoją insulinooporność, to jest sok, który dostarczy dużo potasu do Twojego organizmu, który Cię uspokoi, ale też zlikwiduje stany zapalne i kiszonki, tak jak mówiliśmy na poprzedniej stronie. Stany zapalne w jelitach możemy ich zagasić kiszonkami. Wprowadzamy dużo kiszonek, wszystko można kisić, każde warzywa można kisić, ale kiszonki, nie kwaszonki. Wprowadzamy kiszonki i pozbywamy się tych problemów. A teraz uwaga, najważniejsze, najszybsze i to, co działa od razu. Akupresura. Jeśli masz problem z, akup- z prostatą, uwaga, mam dla Ciebie takie informacje. Mamy tutaj ze sobą dwie rzeczy, już Ci zaraz wytłumaczę, o co tutaj chodzi, do tego zaraz dojdziemy, ale nasza akupresura to jest S P osiemnaście. Akupresura pomiędzy palcem wskazującym a fakofem, nie wiem jaki to jest palec, środkowy, w każdym bądź razie nasza akupresura znajduje się w tym miejscu, panowie. Tutaj się znajduje miejsce. Ja go może zaznaczę długopisem. Ten punkt. Znajduje się na dwóch rękach. Tutaj I tutaj. I tu mamy dwie ręce. To są nasze punkty na prostatę, tak? I te punkty bierzemy sobie na przykład jakiś tam długopis, ale zamknięty, tak? Zamknie się. I stymulujemy te punkty. Naciskamy tak leciutko. Pu, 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 pu. Stymulujemy, tak? Po minuta, dwie minuty na jedną rękę raz dziennie. Rano wstajesz sobie i stymulujesz ten punkt. Stymulujemy, stymulujemy, stymulujemy. Druga strona stymulujemy do dwóch minut. Ruszamy i mamy to jakby załatwione. Ale jeśli nie mamy czasu na to, żeby stymulować, albo nie pamiętamy i tak dalej, słuchajcie kochani, ja wam tego nigdy nie pokazywałem, ale można kupić to na internecie. To są specjalne kulki do stymulacji, żeby stymulowało cię przez cały dzień. Tu jest turmalin, to jest taka kulka. To można kupić nawet pewnie na Allegro i tak dalej. Można, wpiszcie sobie jakieś turmalinowe, turmalinowe e, miejsca te, e, do, do akupresury na przykład, coś takiego, tak? Do stymulacji. Wyciągamy sobie taką tutaj tą kulkę, kochani. Ściągamy, tutaj jest to z plastrem, ale zaraz wam pokażę, jak nie macie takich kulek, co możecie zrobić. Wyciągamy sobie taką kulkę tutaj stąd i w miejsce, gdzie ja mam tą akupresurę robić, ja po prostu tą kulkę wklejam. Ja sobie ją przyklejam na taśmę i noszę ją sobie przez cały dzień. Mam tutaj tą kulkę przyklejoną, widzicie? Mam nadzieję, że to widać. I to już jest stymulacja. To jest stymulacja tego punktu. Jeśli masz problemy z prostatą, po prostu stymulujesz sobie te dwa punkty. Są jeszcze punkty na kostkach do przemasowania i tak dalej, ale pomyślałem, przygotowując się do tego live'a, że to Wam pokażę na surowym życiu. Że będzie tam więcej miejsca, będzie kamera i tak dalej i będzie można najechać na tą nogę i będziecie mogli popatrzeć, jak na tej nodze, co tam stymulować. Także zapraszam Was na surowe życie przy okazji. Bądźcie w Katowicach w dniach czternastego do piętnastego stycznia. Tam będziemy również mówić o tych nowych punktach akupresury. Ale jeśli nie masz takiego turmalinu, to bierzesz jakiekolwiek nasionka. Ja tutaj mam nasiona rzodkiewki, bo my na przykład robimy sobie kiełki rzodkiewki. Mogą być większe, mogą być mniejsze, nie ma to znaczenia. Bierzesz nasionko, kładziesz sobie w to miejsce i przyklejasz zwykłym plastrem. I po prostu to ci stymuluje już przez cały dzień. Jest to, powiedzmy, najsłabsza metoda stymulacji tego punktu. Najlepsza jest, tak jak powiedziałem na samym początku, stymulujemy w tym miejscu jakimś ostrym przedmiotem. Jedna, druga ręka przez dwie minutki, raz dziennie. Albo przyklejamy sobie taki, taki turmalin na, ten, na te punkty, albo właśnie te nasiona. I teraz podsumowując to nasze dzisiejsze spotkanie, mam nadzieję, że to było wartościowe, ten cały Movember i ten cały, e, te całe awareness, czyli zwiększenie naszej świadomości na temat e, e, raka prostaty i tak dalej. Nie zapuszczaj żadnych wąsów. No bo na tym to polega, tak? Movember, zapuść wąsy.
Po co mamy to zrobić? Po to, żeby nas nastraszyć, że istnieje rak prostaty. Owszem, on istnieje, przerasta ta prostata, ciężko się wydala mocz, może piec, może boleć i tak dalej, i tak dalej, ale to nie jest śmiertelna choroba. Koniec, kropka. To nie jest śmiertelna choroba. Ona nie dotyczy żadnej śmiertelności. Jedyne problemy, które mamy z tym związane, można rozwiązać w bardzo prosty sposób. Obniżając stany zapalne w naszym organizmie, likwidując insulinooporność i cukrzycę, czyli zmieniając swoją dietę na przykład na taką, którą my proponujemy. Rozejrzenie się w swoim środowisku nad tym, co ci zagraża i czy faktycznie coś ci zagraża. A po trzecie, zacznijmy, panowie, ćwiczyć. Ja wiem, że kiedy przychodzi ten wiek, te trzydzieści parę lat, czterdzieści parę, parę lat, przestajemy o siebie dbać. Ja wiem o tym. Mężczyźni przestają o siebie dbać. Kobiety to jeszcze cały czas zabiegają, żeby jakoś fajnie wyglądać i tak dalej, a my mężczyźni co? Tylko piwsko, bebzuch wywalony, siedzimy przed tym telewizorem, zaraz będą mecze, będziesz oglądać mecze od rana do nocy. Przepraszam, że tak mówię wprost. Zadbaj o swoje ciało. O ciebie nie, za-, nie zadba żaden lekarz, o ciebie nie zadba po prostu żadna służba zdrowia, bo oni są w ogóle tym nie zainteresowani. Ty sam potrzebujesz o siebie zadbać. Jeśli o siebie nie zadbasz, no to sorry. Po prostu. Za moment trafisz na jakieś operacje, trafisz na jakieś leczenia chemioterapią czy radioterapią i cię nie będzie tutaj. Jeśli chcesz dalej żyć, to po prostu zacznij o siebie dbać. I to tyle, jeśli chodzi o ten przekaz mój dzisiejszy. Mam nadzieję, że wartościowy. Jeśli tak, to podziel się z innymi. Ratujmy tych mężczyzn przed operacjami, ratujmy ich przed strachem, przed rakiem, e, i po prostu żyjmy dalej zdrowi, zdrowi i szczęśliwi. To tyle na dzisiaj. Trzymaj się cieplutko. Do zobaczenia.